Jak szybko zdobyć wszystko z nowego Jets Bets Update Event w Sonic Speed Simulator? Cześć, witajcie, moi drodzy, jestem Jeremi, słuchajcie, i wreszcie mamy nowy Jets Bets Update Event w Sonic Speed Simulator. Zobaczcie, moi drodzy, tak on się prezentuje, zobaczcie, mamy do odblokowania, słuchajcie, magiczny dywan, słuchajcie, mamy dwie dechy, moi drodzy, mamy czało, mamy, słuchajcie, naprawdę fajny trail. W każdym razie pamiętajcie, aby koniecznie dawać łapę w górę, suba z dzwonkiem i napiszcie, moi drodzy, w komentarzu, co wy uważacie o tym update'cie, słuchajcie, oraz napiszcie mi koniecznie mity z tego update'u, a ja, moi drodzy, pokażę wam poza tym coś naprawdę bardzo tajemniczego, bo słuchajcie, zostało znalezione coś naprawdę kozackiego. Słuchajcie, zaraz wam pokażę, co takiego stało się w tym update'cie, bo słuchajcie, doszło coś naprawdę kozackiego poza tym, więc pamiętajcie, aby koniecznie napisać, słuchajcie, w komentarzu właśnie, co takiego sądzicie o tym update'cie oraz wasze mity, oraz pamiętajcie na Discorda, Instagrama, grupę w Robloxie oraz, moi drodzy, pamiętajcie, żeby koniecznie zajrzeć na Discorda. No i, moi drodzy, mamy właśnie ten event, słuchajcie, ale to, co jest najlepsze, słuchajcie, zanim przejdziemy, słuchajcie, do tego, jak to szybko zdobyć, słuchajcie, to muszę wam coś pokazać. Zobaczcie na to, moi drodzy, patrzcie teraz na to. Ogólnie, moi drodzy, jak pewnie wiecie, statuetka Golden Sonica jest, moi drodzy, tutaj w tym miejscu i teraz, moi drodzy, patrzcie to, bo słuchajcie, wreszcie się to stało i, moi drodzy, coś tutaj dołożyli. Teraz patrzcie na to, moi drodzy, mamy tutaj trzy statuetki Golden Sonica, zobaczcie. Mamy tutaj jedną małą statuetkę, słuchajcie, jedną większą i jedną największą, zobaczcie, o co chodzi, co się dzieje, to nie wiem. W każdym razie, moi drodzy, jest teoria, że w nowym update, słuchajcie, poukrywali statuetki na całym świecie, słuchajcie, i musimy je znaleźć. W każdym razie, moi drodzy, napiszcie wy w komentarzu, co o tym sądzicie, moi drodzy, co sądzicie o tych statuetkach, słuchajcie, Golden Sonica, bo naprawdę jest mega kozacka sprawa. W każdym razie, słuchajcie, jestem ciekaw tylko, co te balony robią, bo słuchajcie, ich chyba nie było tutaj wcześniej, zobaczcie, tych balonów. Ej, zaraz, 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 zobaczcie. Chyba tutaj nic nie było wcześniej, zobaczcie, co one nam dają tutaj. A one, zobaczcie, one nam dają teraz, moi drodzy, hajs, okej. Zrobili, moi drodzy, balony tutaj, które nam, słuchajcie, dają pieniądze, czyli, słuchajcie, które dają nam te ringi, co nie? Więc trochę, słuchajcie, śmiesznie. W każdym razie, moi drodzy, nowy update, moi drodzy, zakłada 4 questy, które musimy, słuchajcie, ukończyć, aby odblokować ten magiczny dywan, słuchajcie. Jeżeli chcemy go odblokować od razu, to musimy, moi drodzy, zapłacić prawie 1000 robuxów. A jeżeli nie, moi drodzy, to musimy ukończyć 4 questy. A do tego, słuchajcie, tutaj Jet the Hawk nam mówi, że a, nieźle, jak na rozgrzewkę. Na teraz w takim razie zaprasza nas na prawdziwe wyzwanie i chcę zobaczyć, co my takiego potrafimy, słuchajcie, zrobić z dechą, moi drodzy. Mamy tutaj dwie deski do odblokowania i teraz tak, moi drodzy, jak pewnie widzicie, to mamy 4 questy. Musimy, moi drodzy, przebiec co najmniej przez 10 minut, słuchajcie, musimy biec co najmniej przez 10 minut, słuchajcie, z prędkością 250 mil na godzinę. Musimy przeskoczyć przez 10 skyhoopsów, moi drodzy, na desce oraz, moi drodzy, musimy zrobić 100 trików na desce oraz, moi drodzy, musimy być przez 10 minut w powietrzu właśnie na samej desce, czyli, słuchajcie, tak jakby podczas skoku, co nie? No i, moi drodzy, problem jest taki, że żeby, słuchajcie, ukończyć ten quest, moi drodzy, cały, potrzebujemy mieć, słuchajcie, jakąś deskę. Teraz, słuchajcie, tak, jeżeli nie macie deski, to, słuchajcie, możecie łatwo odblokować, słuchajcie, w tym evencie, czyli, moi drodzy, we Freestyle Riders, czyli, moi drodzy, właśnie tutaj, bo słuchajcie, tutaj mamy do odblokowania właśnie Red Rock Hoverboard, a, moi drodzy, później mamy do odblokowania, słuchajcie, Pink Rose, Yellow Trail i tak dalej, słuchajcie, właśnie te deski. W każdym razie, moi drodzy, kosztują one trochę robuxów. I teraz tak, moi drodzy, jeżeli nie chcecie czekać, słuchajcie, jeżeli nie chcecie odblokowywać tych desek, słuchajcie, przez to, moi drodzy, jest jeden bardzo fajny sposób, słuchajcie, żeby kupić ją mega tanio. Bo, słuchajcie, najtańsza deska chyba teraz to jest, moi drodzy, deska, którą możemy, słuchajcie, kupić o tą, zobaczcie, ta pierwsza deska, słuchajcie, ona chyba kosztuje Tam kilkaset robuxów, słuchajcie, w każdym razie nie kosztuje ona powyżej 400 robuxów chyba, moi drodzy, o ta deska. Chyba 299, coś takiego, słuchajcie, nie pamiętam w każdym razie. Ona, ta deska, słuchajcie, jest najtańsza, o tutaj, zobaczcie, ta pierwsza epicka. Ja, słuchajcie, właśnie ją kupiłem. Zobaczcie, moi drodzy, że ja ją właśnie kupiłem, o tutaj, zobaczcie. Ona tu jest i, moi drodzy, na tej desce właśnie, słuchajcie, będziemy przechodzić ten update, więc, słuchajcie, polecam wam, jeżeli, słuchajcie, nie chce wam się tutaj tej deski odblokować, to po prostu, słuchajcie, ją kupić za robuxy właśnie tutaj. Moi drodzy, mamy jeszcze, słuchajcie, do kupienia Chrome Metal Sonica, zobaczcie, jako właśnie za robuxy. Moi drodzy, mamy tutaj coś takiego jak Blue Star Hoverboard, zobaczcie, która kosztuje aż 800 prawie robuxów, więc naprawdę, słuchajcie, sporo. No i moi drodzy, teraz tak, pewnie zapytacie, no dobra, Jeremi, ale to jak to odblokować najszybciej? Już wam pokazuję, słuchajcie, w każdym razie mamy też, zobaczcie, podczas konstrukcji świat Metal City. Zobaczcie na to, moi drodzy. Mamy tutaj podczas konstrukcji, słuchajcie, świat Metal City, który jest naprawdę kozacki i słuchajcie, coś czuję, że tam będziemy mieli, słuchajcie, coś naprawdę wielkiego i naprawdę, słuchajcie, nie mogę się tego doczekać. W każdym razie, moi drodzy, jak najszybciej odblokować właśnie, moi drodzy, tą dechę. Jest jeden świat, słuchajcie, w którym najszybciej odblokujemy Magic Carpet, słuchajcie. To jest, moi drodzy, Snow Valley. Musimy pójść, słuchajcie, do Snow Valley. O tutaj właśnie, zobaczcie. Teraz, moi drodzy, w Snow Valley najszybciej odblokujemy właśnie, moi drodzy, ten cały event, zobaczcie. Te wszystkie cztery questy. W każdym razie, moi drodzy, to co musimy zrobić, to, moi drodzy, wziąć deskę, słuchajcie. Jeżeli nie macie jakiejś deski, to, słuchajcie, nie trzeba kupić albo odblokować, słuchajcie, ale jeżeli macie, to, słuchajcie, wystarczy wam jakakolwiek deska. Teraz, moi drodzy, na tej desce musicie, moi drodzy, po prostu robić triki oraz, moi drodzy, skakać przez skyhoopsy. Czyli na przykład skaczecie, moi drodzy, i robicie jakieś tam, słuchajcie, o właśnie, jakieś takie triki, coś takiego, słuchajcie. Na przykład, moi drodzy, jakiekolwiek wyskoki, coś takiego, słuchajcie, w każdym razie po prostu musicie się rozpędzić. Teraz, moi drodzy, skaczecie sobie przez skyhoopsa i po prostu robicie sobie teraz jakieś triki. O, zobaczcie, coś takiego, słuchajcie, chyba jak się klika, moi drodzy, bodajże podczas skoku A albo D, to, moi drodzy, robi się jakieś triki. W każdym razie po prostu tutaj sobie pochodźcie po mapie, zobaczcie, pojeździcie sobie, słuchajcie, poskaczcie, bo też, słuchajcie, trzeba mieć właśnie ten czas w powietrzu jako deska, znaczy na desce, słuchajcie, więc naprawdę, słuchajcie, wystarczy, że po prostu pochodzicie sobie po tej mapie, słuchajcie, poskaczecie i po prostu, moi drodzy, wtedy odblokujecie sobie bardzo szybko właśnie, moi drodzy, ten cały event, bo zobaczcie, moi drodzy, że po prostu musimy skoczyć, musimy się bardzo rozpędzić, słuchajcie, jak najbardziej się rozpędzić, po prostu, słuchajcie, skaczemy sobie do góry i teraz, moi drodzy, po prostu robimy sobie jakieś tam triki, coś takiego, słuchajcie, łapiemy, słuchajcie, się za deskę, no i po prostu, moi drodzy, to można zrobić wtedy bardzo szybko. I teraz zobaczcie, że mamy teraz, moi drodzy, 23 triki i 18 skyhoopsów, słuchajcie, spróbujmy to jeszcze raz zrobić. Mieliśmy 23 triki, słuchajcie, zobaczmy, czy teraz się uda jako trik, zobaczcie, moi drodzy, okej, mamy trik, więc teraz, słuchajcie, mamy, uwaga, mamy 24 triki, no dokładnie, czyli po prostu, słuchajcie, musicie skakać przez te rampy i, moi drodzy, po prostu wtedy będziecie robić, słuchajcie, triki, po prostu, słuchajcie, skaczecie przez rampę i się, słuchajcie, łapiecie za dechę i wtedy, moi drodzy, po prostu robicie sobie triki. O, zobaczcie, na przykład teraz, co nie, skaczecie sobie i po prostu, słuchajcie, robicie sobie triki. Teraz tak, słuchajcie, na tej całej mapie są te, moi drodzy, te rampy i po prostu, słuchajcie, najważniejsze jest to, aby jak najdłużej być, słuchajcie, w powietrzu i po prostu jak najwięcej się rozpędzać, słuchajcie, bo wtedy będziecie mogli właśnie, słuchajcie, jak najszybciej ukończyć ten cały event, słuchajcie. Jeżeli chodzi o to, to, moi drodzy, ten świat jest też najlepszy do tego, słuchajcie, aby odblokować sobie, moi drodzy, właśnie deskę z Freestyle Rider. Bo, słuchajcie, tutaj macie dużo bardzo tego powietrza, zobaczcie, właśnie o tutaj. Jeżeli, słuchajcie, nie macie odblokowanej deski, słuchajcie, a nie chcecie wydawać robuxów, to po prostu, słuchajcie, musicie ją odblokować z Freestyle Riders Event, moi drodzy, i po prostu, słuchajcie, zbierać właśnie te komory z powietrzem. I wtedy, moi drodzy, po prostu każda się liczy jako 25, słuchajcie, i po prostu zbierajcie sobie te komory z powietrzem i wtedy, moi drodzy, bardzo szybko odblokujecie, zobaczcie, właśnie te deski z Freestyle Riders, moi drodzy, czyli z poprzedniego update'u, który, moi drodzy, dawał nam deski. Zobaczcie, moi drodzy, to jest naprawdę tego bardzo dużo. To jest najszybszy sposób na odblokowanie, zobaczcie, tych desek z Freestyle Riders, moi drodzy, bo tam macie darmowe deski, o tutaj zobaczcie. Na przykład, moi drodzy, jak pójdziecie sobie tutaj, to zobaczcie, że mamy tutaj właśnie 4, 3 deski do odblokowania tutaj i wcześniej, moi drodzy, mamy jedną deskę. I zobaczcie, moi drodzy, że musimy uzbierać 75 tysięcy właśnie tych, słuchajcie, air, czyli, moi drodzy, tego powietrza w tych pojemnikach, żeby, moi drodzy, odblokować właśnie Red Rock Hoverboard, czyli, słuchajcie, czerwoną deskę, jak moi drodzy, Knucklesa, a później, moi drodzy, potrzebujemy takie kolejne punkty, żeby, moi drodzy, odblokować Pink Rose Hoverboarda i po prostu, moi drodzy, kolejne hoverboardy. Czyli, moi drodzy, naprawdę nie jest to trudne. W każdym razie, moi drodzy, jeżeli jesteście leniami jak ja, to wystarczy, słuchajcie, że kupicie właśnie tą pierwszą deskę o tutaj, słuchajcie, jest dosyć tania i wtedy, słuchajcie, ona wam wystarczy do tego całego questu. W każdym razie, słuchajcie, wrócimy sobie teraz na, o nie na Emerald Hill, słuchajcie, tylko wrócimy sobie na Green Hilla, o tutaj. No i moi drodzy, to byłoby na tyle. Pamiętajcie, aby koniecznie stawić łapę w górę, suba z dzwonkiem, napiszcie, słuchajcie, koniecznie w komentarzu jakieś mity, słuchajcie, i co sądzicie o tym. W każdym razie, słuchajcie, ja ogólnie myślałem na początku, że ta deska to jest, słuchajcie, też deska do kupienia, słuchajcie, ja ją kupiłem, moi drodzy, ogólnie za Robuxy, a później się, słuchajcie, tylko zorientowałem, że to są, słuchajcie, akcesoria do awataru, słuchajcie, a nie jako deska w grze. Więc, słuchajcie, naciąłem się, słuchajcie, bardzo ostro, więc, słuchajcie, uważajcie na to, słuchajcie, bo ta deska była najtańsza, słuchajcie, ta z tego eventu jest troszeczkę droższa, ta pierwsza, słuchajcie, więc myślałem, że sobie zaoszczędzę i kupię to, a to jest, słuchajcie, dodatek do, słuchajcie, tego profilu, więc, znaczy do awataru, więc naprawdę, moi drodzy, uważajcie na to, bo, słuchajcie, ja się na to nadziałem. W każdym razie to byłoby na tyle, pamiętajcie, łapka w górę, subik z dzwonkiem, no i elo, papa, siema i cześć.